Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Chciałbym dzisiaj Państwu sprzedać pomysł na prosty, szybki y, obiadzik, tak zwane danie jednopatelniowe. Wszystkie produkty, które będę, będę wykorzystywał w tym obiedzie, mam w tym momencie wyciągnięte tutaj na tą deskę. Makaron mam wcześniej ugotowany. I tak naprawdę wykorzystamy sobie do tego tylko dosłownie jedno naczynie, a będzie to patelnia, w której sobie to wszystko podsmażymy po kolei. A co będziemy potrzebować? Wcześniej ugotowany makaron, tu mam ilość sto pięćdziesiąt gramów tego makaronu, jedną paprykę, dwie cebule, śmietanę trzydziestkę, tu mam trzysta trzydzieści mililitrów, pieprz, sól. Ja używam, ja lubię akurat takie miksy tych przypraw. Tu jest miks przypraw do kurczaka. Można użyć papryki słodkiej, pikantnych, to co lubi tak naprawdę. Te, te przyprawy, miksy w tym przypadku do tego kurczaka, one tam się super, super sprawdzają akurat w takim szybkim obiedzie. I dwie piersi z kurczaka, one są dosyć spore, tu, tutaj jest ponad pół kilo. W pierwszym kroku zabierzemy się za pokrojenie cebuli i tej papryki. Później pierś z kurczaka i tak naprawdę tyle. piętnaście minut, dwadzieścia minut i obiad y, będzie na pewno gotowy. Dobra, pierw sobie pokroję tą cebulę i tą paprykę, a później pierś. Z tą piersią na razie na bok. Dobra, to cebula. Cebulę w drobną kostkę. Dobra, cebula pokrojona, to teraz tą paprykę. Dobrze, i paprykę też sobie pokroję w kostkę. Pierw sobie potnę w paski, a później w kostkę. No i dobra, papryka pokrojona, przełożę ją sobie teraz do, do talerza i zabieram się za tego fileta. No i dobra, fileta też pokroję w taką większą kostkę centymetrową. Dobra, potnę go, potnę go tak wzdłuż, a później o, coś, coś takiego.
No i dobra, fileta mamy pokrojonego. Tak naprawdę wszystko, co potrzebujemy do, na te, do tego obiadu, mam już przyszykowane. Rozgrzejemy patelnię. W pierwszym kroku podsmażymy sobie tego fileta, później dodamy resztę składników. No, pierw, pierw fileto sobie podsmażę. Nie będę go doprawiał tutaj w tej misce, tylko doprawię sobie od razu bezpośrednio na patelni. Dobra, to co? Zabieram kamerę, przenosimy się na gazówkę. No, myślę, że tyle starczy. Niech to się, niech to się porządnie nagrzeje. Dobrze, olej mam chyba już wystarczająco rozgrzany. To co? Smażymy. I ja od razu sobie to przyprawię. Tą, tą przyprawą do kurczaka. Dam takie dwie konkretne łyżeczki. Niech to będzie. Niech tam będzie trochę więcej tego. Oczywiście wszystko posolimy. Dobra, tyle starczy. I damy jeszcze trochę pieprzu. A tyle starczy. Posmażymy to z dziesięć minut i będziemy to ściągać z patelni. Zapomniałem jeszcze Państwu powiedzieć, ale przecież możemy sobie dać jeszcze dwa ząbki czosnku do tego fileta od razu, tak bezpośrednio. No i dobra, smażymy. O, jeszcze z trzy cztery minutki i będę ściągał tego kurczaka. Niech jeszcze się chwilę posmaży. Dobra, kurczak usmażony. Ściągniemy go teraz z tej patelni i będziemy y, smażyć tą cebulę. Mam suchą patelnię, dam trochę oleju, żeby mieć na czym tą cebulę usmażyć. Dobra, tyle starczy. Damy tą cebulę. No i papryka. Chwilkę to podusimy, posmażymy.
Minęło, nie wiem, trzy cztery minutki. Już mi się ta cebula, widzę, zeszkliła, już mi się zaczyna przywierać to do patelni. Ja w tym momencie sobie z powrotem wrzucę tego fileta do tej cebuli z tą papryką. Zrobię tu miejsce i wrzucamy. Dobra. Wymieszamy to ładnie. Dobra. Zrobimy kolejne miejsce, bo tak naprawdę fileta już mamy podsmażonego. Nie ma co już go więcej smażyć. I damy sobie teraz makaronu lub śmietanę, bez różnicy. A, dobra, może damy sobie pierw tego makaronu. Wcześniej go gotowałem. Wymieszamy to. Oj, trochę mi ostyk się skleił. Zaraz pewnie na bałaganie, a tak się staram, żeby tu nie rozsypać tego. Dobra, wiecie co? Jak wleję tej śmietany, to mi się ten makaron miękki zrobi. Będzie łatwiej rozmieszać. Zrobimy sobie kolejne znowu miejsce. I śmietana trzydziestka. Do takich dań musi być śmietana trzydziestka. Te osiemnastki, to one się nie nadają. Trzydziestka jednak zawsze ma dużo fajniejszy ten smak. Dobra, i co? Całość. Ponad trzysta mililitrów, cała, całe opakowanie. Podusimy to z pięć minut, czy tam z dziesięć. Troszkę się śmietana zredukuje. I obiad będzie gotowy. Co tu więcej robić? Taki pomysł na szybki obiad. O, dużo fajnie. Od razu ten makaron się rozstał, rozszedł. Ale sobie spróbuję, może tu trochę to jeszcze dosolę, bo chyba nie za wiele soli dałem. Przyprawy już na pewno nie będę dawał tej do kurczaka, bo dosyć sporo dałem, dwie łyżeczki. A, zapomniałem. Tutaj jeszcze przecież jest jeden bardzo ważny składnik. Zapomniałem, dobrze, że mi się teraz przypomniało. Ja dam od razu, niech to sobie, niech ten makaron się chwilkę podgrzeje. Wiecie, co tu jeszcze trzeba dać, żeby to było jeszcze, żeby to nabić mu tu kalorii, bo mało kalorystyczne jest z tą śmietaną trzydziestką. Damy jeszcze tutaj tartego sera. Damy tutaj z dwie garści takiego tartego sera. Nabierze to i smaku i tak będzie inaczej, taka konsystencja inna się zrobi. Dobra, dodaję tutaj sera. Dobra, to co, dajemy. Ja mam zwykły taki ser od razu tarty, taki na pizzę. Damy takie dwie garście, nie wiem ile tu będzie, w opakowaniu jest trzysta, no niecałe sto gram myślę, że dam. Na bogato niech to będzie. No. Dobra, tyle starczy.
O, jest super. <clears throat> Wymieszam to, ser się roz, roztopi, rozpuści i tak naprawdę obiad gotowy. Będę sobie już nakładał na talerz. O, superancko to wygląda. O, a ten ser się fajnie topi, nie? Fajnie się rozpuszcza. Dobra, myślę, że starczy tego smażenia. Nałożę sobie na talerz. I ty... Dobra, obiad gotowy, możemy jeść. Czyli sobie teraz nałożę. Tak, nie chcę już kadru zmieniać, zostawię tak jak jest. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Nie, chyba będzie. Dobra, to nakładam. Taki prosty, prosty obiadzik z makaronem, z filetem. A na pewno też będzie dobrze smakowało. A sobie wyłączę. Co tu więcej mówić? Już nie ma co więcej mówić. Trzeba tylko jeść. A dobra. Dobra, to co? Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych moich filmów. Smacznego.